No właśnie mówiłem o tym, że mamy tutaj taką swoistą klamrę kompozycyjną w Bełchatowie i nie chodzi wcale o gole GKS-u, tylko o nasze kłopoty na początku transmisji i na końcu pojawiły się zupełnie inne i może nawet ciut większe niż na początku. Ale dobrze, jesteśmy znowu z Państwem. 36. minuta, wracamy na ten skrót w samą porę. Wtedy Tomasz Wróbel zagrał piłkę do Marcina Żewłakowa, było 1-0. 10 minut wcześniej Ivica Vrdoljak nie wykorzystał jedenastki.
Tak, ale bardzo dobra tutaj, bardzo dobre podanie widzieliśmy do Marcina Żewłakowa. Tutaj minimalnie też Mateusz Cetnarski. W tej pierwszej połowie więcej się działo niż w drugiej i to tylko wyłącznie dzięki Bełchatowowi, który strzelił tą bramkę i Legia przez chwilę przycisnęła, ale spodziewaliśmy się więcej w drugiej połowie po Legii Warszawa. No dzisiaj naprawdę to wyglądało, no takie mocne dosyć słowo, ale żałośnie bym powiedział nawet, bo żadnego zagrożenia w drugiej połowie.
Starał się robić co tylko było można w tym meczu Michał Hubnik. W pierwszej połowie, trzeba przyznać, sprawił GKS-owi więcej kłopotów niż w drugiej części meczu. Takie mam wrażenie.
Tak, no w pierwszej połowie Legia więcej zagrażała bramce Bełchatowa, co nie bardzo dziwi. No to jest jedyna okazja, którą Legia miała naprawdę taką stuprocentową, ale też rzecz martwa, czyli jakaś grudka i podskoczyła piłka Radowiczowi.
Tak, ale no, jakbyśmy nie spojrzeli, to Legia w drugiej połowie nie oddała celnego strzału na bramkę.
Nie oddała cel, tak jest.
Oczywiście możemy mówić, że Radowicz miał pecha, no ale co w tych wszystkich pozostałych 44, a nawet było ich więcej, minutach drugiej części w wykonaniu drużyny trenera Macieja Skorży. No i doliczony czas, 93. minuta. Jeszcze miał tutaj siłę, miał moc, by oderwać się od przeciwnika, powalczyć też wcześniej fizycznie Maciej Małkowski. No i w drugim kolejnym meczu Małkowski wpisuje się na listę strzelców.
Tak, bramka naprawdę tutaj rajd indywidualny. Wcześniej Komorowski już miał chęć faulować, ale odpuścił, bo widział, że idzie Astis na pomoc, ale Małkowski tu zachował się bardzo dobrze, złamał piłkę do środka, poprawił, zamknął oczy i też praktycznie w środek bramki, ale 2-0 i koniec meczu.
Tak, cieszyli się gospodarze. Ja zadam ci jeszcze na koniec tej transmisji jedno pytanie, bo tak myślę, że będzie troszeczkę o tym zagadnieniu w Lidze Plus Ekstra dzisiaj. Co myślisz o mocy piłkarzy Legii, o sile, o kondycji w kontekście rozgrywania tych kolejnych meczów ligowych?
I powiem tak, że tak.
Mnie martwi trochę ta jednostajność.
Powiem tak, że w drugiej połowie byłem przekonany w 100%, że Legia ruszy bardzo mocno na Bełchatów, a nie było tego widać, a wręcz przeciwnie, gaz, zawodnik, co 5 minut praktycznie każdy zawodnik w Legii gaz, Wdoliak zgasł w 65, w 70 minucie i nie było go już do końca meczu.
I zmiany niewiele pomogły, o tym mówiliśmy. No pewnie grę Legii będziemy rozbierać na części pierwsze w dzisiejszym magazynie Liga Plus Ekstra, ale to nie od razu, bo wcześniej mamy dla Państwa mecz Chelsea-Manchester City, później magazyn Liga Plus Ekstra. Teraz Mirek sprawdza mnie dokładnie, <laughs> długo o tym rozmawialiśmy. Walencja zagra po naszym ligowym magazynie z Sevillą, a w Canal Plus Sport 2 o 18:55 Athletic Bilbao z Villarreal, a na koniec mamy wisienkę, ale na tym francuskim torcie Marsylia podejmuje PSG. Dobrze było, panie Mirku?
Bardzo dobrze.
Dobrze było. I teraz tak, jeszcze chwila koncentracji. Paulina Czarnota-Bojarska, Adam Westfal, to oczywiście z najwyższą przyjemnością Mirosław Szymkowiak, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rafał Wolski, dobrej zabawy z piłką nożną na antenie Canal Plus Sport w ten wieczór Państwu życzymy i całego dobrego nadchodzącego weekendu. Do usłyszenia.